Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dzisiaj, moi drodzy, ze mną jest Yoshella i Ren.
<laughs> Hello.
Hejo!
I G T A Online, face to face, losowe auta.
Czemu ja mam takie pierdzi kółko na początek? No jak, czemu mu...
Yoshella ma Batmana i to jeszcze swojego prywatnego?
No. Tak.
No bez jaj.
Gdzie byś chciał?
Czemu ja mam takie pierdzi kółko dostałem?
Ja wszystko widzę.
Nie wiem. I Yoshella oszukuje już na starcie na dzień dobry.
A, oj, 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 oj.
Już mi, już mi przykro.
No już się przykro zrobiło. Ej, patrz, co tu się w ogóle dzieje, tu czołg jakiś jedzie.
A już jeszcze na starcie.
Co tu się... W ogóle gościu cofa! Co wy robicie
Halo,
Ja tam mi, nie,
tutaj?
halo, co to za chaos na drodze?
mi nic nie robią.
Co to jest w ogóle? To ma być face to face?
Czekaj, bo czołg do mnie mierzy.
<laughs> No przecież ja tym kurde nie dojadę nigdy.
Ja nie mogę normalnie. Ej, tu czołgi jeżdżą w ogóle.
Co za pierdzi kółko, no? Nie wierzę.
To jest!
Dobra.
Wow! Yoshella, czy ty byłaś e, duszkiem?
Wrzucam dwójkę.
Duszkiem byłam, tak.
Okej, bo u mnie nie byłaś.
No, widocznie byłam, nie byłam.
<laughs> Jedzie auto San Paweł.
A!
Ty, strzelają do mnie. Ej, helikopter przyleciał i strzela.
No, bardzo dobrze. Strzela?
Przejechałeś kogoś chyba.
Strzela.
Nie, dostałem jeszcze.
Wydaje ci się.
Gdzie cofasz?
Wydaje ci się.
Dawaj tu go.
Oni tu cofają.
Co ty robisz?
Pomogę zatrzymać.
Daj spokój. Nie wygłupiaj się.
O, mnie to to...
Ej, co jest grane z...
Co jest?
Co jest z synchronizacją w ogóle?
Chyba cię wyprzedzam po prostu, bo...
Nie wiem, co wy tam ten, tego, ten.
Bo, bo to jest bez sensu.
Nie ma sensu. Ej, co tu jest?
O ty gościu, kurde.
Ej, patrz!
O, siema, Ren.
<laughs>
Czem, czy ja cię...
Wjechałem do piekarnika.
Siema, to już trzy sekundy temu mnie widziałaś.
Ech. Nieprawda.
Bez jaj.
To chyba jakiś skrót, ale ci nie pomógł.
No chyba jakiś skrót to był, ale ogólnie mi nie wyszedł.
<laughs>
<laughs> Bo jechałem dłużej niż trzeba.
O, co te znaki zapytania tak dziwnie tutaj? No co
No bo one tak po boku.
No tak z boku są.
jest? Tak, ta gra mi...
Ej, skąd ten gościu się wziął?
Ta gra mi nie oddaje w ogóle.
In Polsce Phoenix. In Ponte, sorry.
Oho, dobra, dobra, dobra.
Ja jeszcze czytać nie umiem.
Nic mi ta gra nie oddaje.
Dobra, dzida, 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 dzida.
Halo.
Co ci nie oddaję?
Help.
Ej, on nie...
Rowerek dostałeś?
Nie, <laughs> tam znowu jakiś
<laughs>
Mały moplik.
motor.
Chciałam cię tu ciumknąć, ale się okazuje, że nie.
Moplika.
Czemu chciałaś mnie
Co
Turu, gdzie się
ciumknąć?
robisz?
ryjesz?
Ja nawet nie wiedziałem, że się minęliśmy.
No.
Bo między autem jednym.
Przeminęło z wiatrem.
Nie, no absolutnie mi się te auta nie podobają.
O, jak fajnie!
Moje R N G jest wyczerpane na dzisiejszą noc.
Wow, wow, wow.
Genialnie tam można było się wcisnąć tam, co chciałeś. Na tej rampie.
Wow. E, no i ogólnie to jest blokada taka, wiesz, ci powiem.
<laughs> Spalimy cię. Spalę cię, gościu.
Aha, rozumiem.
Nie, przestań!
Czekaj.
Zostaw mojego męża.
Nie wygłupiaj się, daj mi spokój!
No. <laughs> Posuń się.
Co za typ, no. Ja nie mogę, jestem zablokowany tutaj.
Hmm.
O, to się da odnów. Odwróć się. <laughs> O.
To jak jest zablokowany, to czekaj.
O, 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 o! Czekaj.
<laughs> Dobra, z każdym posunięciem idziemy coraz głębiej.
Nie strzelać do mnie. No co jest?
<laughs>
Czekaj, dobra. O, o, wyjechałem.
Głupi N P C.
Hop. Minam Rena, pięknie.
Ja nawet waszych ników przez chwilę nie widziałam.
No bo byliśmy w środku ogień.
No.
Ty być ogień?
Trochę, trochę się podjaraliśmy.
Tak? Ty, mam laweciarz jestem.
Dobra, to weź mnie na lawetę, poczekaj.
<laughs> Nie wierzę.
Wsiądę.
Ale czadzior.
Czekaj.
No Joszelka!
Bierzesz mnie ze sobą?
Co ty robisz?
No jedziemy!
Ja nie wiem, co tam się dzieje.
No wziął na
No na lawecie
Nie.
lawetę wjechała, wjechała mi na lawetę i jedzie ze
miałam być.
Ja mam dzisiaj pecha, nie chcę grać.
mną, nie?
<laughs>
Pizza boya dostałem, no kurde.
Ja same duże
Poważnie?
Ja nawet nie chcę, gościu, no.
dostaję.
I to mnie strzelają tutaj tak perfidnie.
Do mnie też. Panie.
<laughs> Siema, chce ktoś
Wow, wow, wow!
Pizza boy.
pizzę? Pizza italiano. Pepperoni, macaroni.
Tururutu.
Ja nie mogę.
Co ty robisz? Daj spokój.
Czekaj, bo tu punkt mam.
Joszelka. No. Ja cię kręcę normalnie.
Nie chcę tego, nie chcę tego.
Bo teraz będziesz miał rower?
Proszę o coś lepszego.
Rower.
Dobra, jedźcie.
Jak dostanę to Alt F cztery,
Eee, rower.
I co wy tak ma...
to Alt F cztery zrobię i wyjdę stąd.
Czemu tak blisko tego respa mieliście?
No bo ja trochę tak, mam inne punkty, wiesz?
Grotti Bestia G T S. Też średnio.
Ja cię kręcę normalnie, dobra.
Ani przepychu, ani zachwytu.
Dobra, ciś tym, ciś!
Zrobił mi przykrość.
Śmigłowiec tam krąży!
Przykrość mi zrobił.
Ha!
Wyszukuję!
Uderzyłem w to randomowe auto i jedna gwiazdka.
Siema.
No ja mam trzy gwiazdki, helikopter tu lata nade mną.
Nie ma.
Ren, zostaw mnie, bo cię przepchnę.
Co wy tam robicie?
O, co to jesteś? Przepychaczka do kibla?
A, trochę tak, patrz na jak wyglądam tutaj. W tym aucie.
Tylko pizza. <laughs> Żadne taco.
Przesuń się!
Taco Bell?
Move, move!
Żadne. Ale co ci mam mówić?
Dobra. No mów do mnie, mów do mnie!
Powiedz, to ci powiem.
Mów do mnie, to jak zawsze.
Przebili mi oponę, flaka mam, flaka mam.
A!
Zygzak McQueen, flaka ma.
Dobrze.
Ja w ogóle cały czas jadę z tą samą prędkością praktycznie, takie wiesz.
Nie ma problemu. O co?
Powolutku, pomalutku, nic się nie dzieje.
Przebili mi oponę, tak samo jak Renowi.
<laughs>
Totalnie, ketchup nawet zostawiłem tam gdzieś z tyłu.
No właśnie widzę, to typowy Taco Bell.
O!
O, o, w końcu jakieś normalne auto.
Tylko żeby mnie nie ustrzelili teraz.
Siema. O, co jest?
Bo coś czuję, że mnie ustrzelą.
Wow, ale wylądowałem.
O kurde, drugą oponę mi zabrali.
Wow! Milimetry.
Myślałem, że, myślałem, że odbijesz w tą stronę, w którą skręciłem.
Ej. Ja rozumiem, ej, to ja mogę któregoś z was przewieźć za darmo.
Cyk! Wow!
Mam darmowy, darmową taryfę teraz, patrz.
Za darmo?
Przewróciłem się i zdechłem!
Tak. Darmowa taryfa.
Nie można spaść z motocykla przecież!
<laughs> Vorschlaghammer jestem.
Taryfa.
Dobra, jeszcze raz zresp.
Darmowa.
No, w końcu.
Zapraszam na przejazd darmową taryfą.
E, bo ty tam Taco Bell dalej są darmowe.
Darmowa taryfa.
Znaczy losowe są nawet po respie, nie?
Przesuń się!
Darmowa taryfa, zapraszam.
Przesuń się, nie mam czasu teraz. Jestem z tyłu bardzo grubo, daleko.
Bardzo chudo, chudo bardzo.
Nie wiem, czy chudo, czy grubo, ale...
Ja mam siódmy punkt dopiero.
Ej. Mam, mam plan, ale on się nie powiedzie.
Aha.
Nie ma szans, żeby się powiódł.
Nie ma szans?
O, ktoś się tam rozbił. O, tym autem pięknym, drifterskim.
Nie.
No serio, znowu jakiś...
O.
O!
Nie ma opcji!
Western. Mm, gargoyle.
<laughs> Gargol?
Mm, gargoyle.
Ja go miałem, gargulca.
Gargoyle.
Muszę nadgonić normalnie.
Mm.
Nic nie musisz
To.
Normalnie cały czas Taco Bella mi doda dodaje.
nadgonić, ja tysiąc... Tysiąc na siedem na siebie dałem, stary.
Tysiąc na siedem.
Siema! <laughs> Mogliśmy seka.
Ła, nie!
Jest! Wypadł! Pięknie!
Wybiła mnie.
Co? Ja cię ledwo dotknęłam.
Ale w sensie bardziej wybiła zęby chyba, bo tak.
Też.
Ja cię ledwo dotknęłam, panie. <laughs> Co się respisz?
Co to ma być?
Nie respię się.
Co się respisz?
Wypadłem.
No i masz inne auto.
Ledwo dotknięcie. Ledwo dotknięcie zadziałało.
No i kolejny motor? Czemu drugi motor?
Dobra, będę kampił. Mam kampera.
A co ty jesteś, Ben Ten? Tennyson? Ben Tennyson?
Z drogi!
Nie wiem co, ale tak, Ben ten.
Wow!
<laughs> Czekaj, czekaj.
Panie!
Skoro cię mogę tak wypchać, to cię wypcham.
Nie!
Ja mogę pomóc.
Daj spokój!
Ej, co jest? Moje życie! Spada mi.
Bez jaj! Nie, wiszę! Daj mi spokój!
Chyba już nie wrócisz.
Chciałam pomóc, ale...
Patrz, patrz, patrz.
Nie mam napęd na tył, nic nie mogę zrobić!
Czekaj, muszę pomóc.
<laughs>
Muszę pomóc.
No, no poważnie, będzie się znęcać!
Dobra, i ostateczny atak, pyk.
Pomóc! Dobra, jedziemy.
No.
Znęcają się!
<laughs>
To się nagrało! Wszyscy widzieli!
Będziesz miał inne auto po prostu. Będziesz może miał lepsze auto.
No patrz, jakie ma lepsiejsze.
Aha.
Siema.
No nie.
Taki ten, gangsterski tatusiowóz.
Ja ma... <laughs>
<laughs>
O, rany.
Nie no.
Dobra, chodź, jedziemy. Dobra, będę cię wspierać, chodź. Pomogę ci.
Dawaj, ciśnij żeś tym złomem.
Chodź, pomogę ci.
<laughs>
Będę cię wspierać.
Nie no, masakra po prostu.
Dawaj tym B M X-iem. Dawaj.
Dawaj, go, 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 go,
To nie jest B M X, to jest in-,
Pod, mini, po, pod,
jazda, jazda!
induktor.
pod miniaturkę, dobra, dawaj.
<laughs> No, face to face na mi rowerze, kurde.
Cyk, dawaj, jakieś coś fajnego. Serio? No i światełka sobie włączę. Nie no, bardzo fajne
Wspieram Rena.
O.
auto, ale ogólnie rzecz biorąc nie niekoniecznie
O.
Co się tak rozpędziłeś?
na ten.
Co jest?
Skuma. No skumałem, jak to działa.
Na face to face.
A!
<laughs>
Ale ja nie chcę przeciw...
W którą stronę ty jedziesz, Yoshelka?
przeciwną do
No
Ja chciałem
ciebie.
właśnie widziałem.
wjechać w ciebie, ale to tak nie działa.
No niestety na rowerze ciężko, nie?
Przedziwna. Wow.
<laughs> Nie wierzę, że
Dobra.
Dogonić rower.
dojadę, nie? <laughs>
Cyk.
Rowerek. Przemogę ci.
Co to za...
Rara! Bo ja do punktu.
Okej, dobra, może teraz jakoś się uda trochę nadrobić. Dostałem jakieś szybsze fury.
Szybszą?
Co nieco. No, trochę szybciejsze.
Ale na pewno nie szybszejszą ode mnie.
No, szybciejsze, szybciejszą
Ona to Roberta Kubicy.
Ja jestem Kubica.
niż twoja na początku to w ogóle.
A co, przebili mi oponę? Co za parówy? Mam przebitą jedną oponę.
Ała. Mnie dotknąłeś, ale swojego, swojej narzeczonej?
A, boli, co? Boli! Boli zderzenie z autem na
To nie.
A już felgusia, dobra.
twarz, no.
Nie, nie boli.
Dokładnie.
Chyba ciebie. Mnie nie zabolało, ja się czuję pewnie.
Oj, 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 oj.
O, jaka fajna bębiczka. Ale też taka w wersji tatusiowo.
Ech.
Co jest grane?
Dobra, muszę przycisnąć.
O, dobra.
<laughs>
<laughs> Jadę.
Takie kombi, kurczę, B M W.
Oj, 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 pa jak jadę.
Ja się kręcę. Dobra, jedziemy.
Nie znajdziesz mnie.
Co ty dostałaś?
Jedziemy po meble do Ikei.
Siema.
Czy ty dostałaś go-karta?
To, tak.
Co to jest? No
Tego, którego
Mam go kartę.
Ren, minąłeś się z powołaniem.
ja też mam?
Ała! Zabili mi!
Ja się minąłem z powołaniem?
Zrobili mi kuku.
Tak było.
Ja już jestem Jupiterem.
Kuku mi zrobili.
Dobra, dziduj, dziduj, dziduj.
<laughs> Zbiję jej kuku, a to znaczy, że tym gokardem mogę dojechać.
Dzideusz, Paweł, koteł.
Kuku mi zrobili.
Dobra, pięknie.
Jeżeli cię nie trafią prosto w łeb, to, to tak, to jedziesz.
<laughs> Tutaj musisz, musisz skręcać jak i jak ta lala.
Hop. Elegancko.
Alala? To nie znam.
O, dostałem swoje prywatne auto.
Ajaja.
Niestandardowe. O, Ren też chyba dostał swoje niestandardowe.
No.
Wiecie co? Powiem wam tak, mam nadzieję, że teraz będziecie, będziecie jechać w drugą
Tyle ci powiem.
Osiu.
stronę.
Pięknie.
Czemu jadę trzeci?
Nie wiem. Paweł przytrycha...
Yoshella jest pierwsza?
Nie. Na pewno Paweł.
Czemu Paweł tryhard?
Ja jestem drugi.
Aha.
Yoshella jest pierwsza.
Aha. No dobra, to mam nadzieję, że będziecie jechać w drugą stronę.
Dobra, jadę w drugą stronę.
<laughs> Ja też jadę.
Zniszczę cię. Mam wóz opancerzony.
Nie ma problemu.
Jakim cudem Paweł tak tryhardował? Ja jestem człowiekiem, który lubi dobrą zabawę.
Jasne. A to kto to jest?
To jest N P C, N P C totalnie.
Oho!
<laughs>
No i niestety tu były barierki, więc przy barierkach ciężko coś zrobić.
Z drogi! Z drogi, człowieku jeden, znowu trzeci jestem.
No, bardzo dobrze.
<laughs>
No bez jej mam taką fajną, dużą, grubą, a tutaj
Ja dałem...
Aha.
tyle.
<laughs> Dałem tysiąc na siebie, więc ja to muszę wygrać nadal.
Tak wyzywasz?
Daj mi tysiąc.
Aha.
Ale się nie da.
Daj mi tysiąc, pewnie, że tak.
No dobra, niech ci będzie.
Chcesz tysiąc donata? A po co ci?
Ja cię kręcę. No pewnie, pewnie.
Nie przyda ci się nawet.
Dobra.
Dororo.
<laughs>
Serio?
No, serio.
Znowu, nie, dostałem jakiś badziew.
<laughs>
Jaki badziew? Na pewno nie gorszy niż to, co ja.
No nie, no ciężkie, bydle.
Siema!
Bydlak, śmierdziel normalnie.
No. Musisz ją wywalić, żeby nie była pierwsza.
<laughs>
No nie mam innego wyjścia. Czekaj, no pojechała na skróty.
<laughs> Ja ją nawet wyprzedziłem, ale to nawet nic mi nie dało.
Ja tam się nawet nie zmieszczę. Ja się tam nawet nie zmieszczę tym.
Jak się nie zmieścisz?
No tym czymś wielkim, no jak mam się tam zmieścić niby?
Nie wiem.
No właśnie.
Ej, meta jest w następnym punkcie.
Co? Metę w tym tęczu widzicie już?
E, możliwe.
Ty łobuzie, uciekł mi.
Nie to dotykać chciałeś, ale żonki to nie dotyka.
Chciałem.
Woo!
No bez jaj.
<laughs>
Siema.
Dobra, ciś tym, ciś.
Pomogę ci, dopchnę cię. A jednak nie.
O. Dobra, Yoshella kończy.
Jednak nie zdążę cię dopchnąć.
O, dostałem niestandardowego swego.
<laughs>
Ale to chyba mi nie pomoże.
Ej, ale ładny. Ładny masz, ładny. Taki pół na pół.
Pół na pięćdziesiąt.
No nie ma opcji, żebym teraz to zrobił, bo ja jeszcze mam jeden punkt do zaliczenia.
Pół na pięćdziesiąt.
Chyba że go zrzucisz. Oj, oj, oj. Ale może być ciężko.
<laughs>
Co robi?
O, zrespił się.
Oho, wziął się, zrespił, wziął się, zrespił, dobra. Ty, on ma rakietowe.
A ja...
Nie.
O, już myślałam.
Nie!
<laughs> Chyba masz przekichany, Paweł.
Zależy co złapię teraz, bo jak dostanę rakietowe, to może jeszcze się uda.
E, dostałeś bardzo rakietowe.
Bez jaj.
Dawaj!
Bez jaj.
Rakietowe!
Tak.
Jeszcze opresorka? No nieźle.
Ojo! Ej, patrz, jak go szukał!
I to bardzo, a ja chciałem, poczekałem na niego specjalnie.
Cyk! I finał zwycięzca Paweł Kotełeł!
<laughs>
W ostatnim momencie! Tego się Ren nie spodziewałeś.
Ojaja!
Skończyłeś na trzecim
Chciałem być
Opresor!
miejscu. <laughs> Niesamowite.
miły. Teraz będę się respił do końca.
Opresor.
Nie no, to będzie, to będzie na szota jakiegoś totalnie.
<laughs> O matko.
Tam jesteś na szota.
No.
Dobra, to widzimy się na następnej mapie chyba, co?
Dobra, tak, widzimy się w kolejnej mapie oczywiście, w której Ren może tym razem wygrać. Się skupi bardziej. Dobra, moi drodzy, druga mapka.
<coughs> Teraz zostaniecie.
Face to face. Losowe auta. Ja mam ogólnie...
No nie wiem.
O nie, no bez jaj.
Ja mam buger, coś tam, coś tam.
Dostaliście najszybsze. Ren dostał...
Najszybsze?
No tak, patrz na Rena, co Ren dostał.
I'm back.
A patrz co ja do...
Ja nie mogę, poważnie.
najszybsze. Tak, dostałam...
I'm back.
A,
Eee,
Aha.
you are back. <laughs>
co to miało być?
Zawsze, nawet gdy jestem najlepszy, to gra mnie kara.
Co to miało być, ja się pytam, czemu Ren ty wybuchłeś?
Bo gra mnie kara za to, że jestem najlepszy.
Nie wiem.
Na, ga na gazie miałeś widocznie auto. Ej, patrz, w ogóle konsolki PlayStation cztery tu są! Gramy na konsoli, moi drodzy!
Aha, no faktycznie.
No nie?
Trochę przestarzała technologia. Przesuń się!
Cyk, zakręt. Ej, Ren już nas dogonił.
Dziwisz się?
Teraz potryharduję sobie.
Stój tutaj! Nie, poczekaj na mnie! Wait for me, I've got little uh, wheels!
Nigdy.
Aha, to, to piłeczkę mogłeś zostawić.
Mam małe kółeczka, poczekaj na mnie. Wait for me, man!
<laughs>
A ja mam jeszcze mniejsze, bo mam te...
It's only a prank, bro!
Ja mam mniej, bo mam dwa.
Dotknij piłki.
Ej, co jest z tą piłką? Czemu ona się znowu zrespiła tutaj?
No bo a ona była tutaj cały czas. A, już myślałam, że mnie dotkniesz.
Dobra, szybka nawrota.
<laughs>
Znowu! Teraz ja mam całe motocykle.
Dajesz, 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 dajesz. To ta piłka na środku działa? O.
Działa.
Chciałem sprawdzić, czy tak dla pewności, wiesz.
Ale wolno jedzie to auto, zżygam się.
No nie wiem, czy to jest kwestia tego.
Lepiej nie, nie na odcinku. Widzowie mogą tego nie przetrwać.
Będę jak ten, co zjadł banana i Sprite'em po...
To tych było dużo.
Ej, co jest za klasyki dostaliśmy? Tylko Ren stuningowanego swojego.
<laughs>
Bez jaj!
Myślałeś, że będziemy się ścigać?
Proszę się przesunąć.
<laughs>
Wow!
Co ty robisz?
Chciałem... <laughs>
Co ty robisz, pytam się.
Nie ten guzik!
Polecam te beczki na środku dotknąć, są bardzo fajne.
Chciałem klakson kliknąć, jak kliknąłem D. Bo te klawisze są obok siebie.
Są bardzo fajne.
Jeszcze raz klakson? Jaki klakson? Gdzie masz klakson? Czemu spowolniło mnie? Co jest?
O. No serio, auto Trevora dostałem?
Widzicie, nawet nie chcecie mnie dotknąć. <laughs>
A Yoshelka dostała karawan jakiś? Co tam jest?
Tak. No specjalnie jadę po ciebie.
Nie, to nie jest auto Trevora, to jest, to jest tak,
Zapakujesz go na tył.
Tak.
potki, ale, ale, ale nie Trevorowy, bo nie ma misia z przodu, więc... To nie ta fura!
Sony P C cztery.
Nie dotykaj mnie!
Sam spadniesz.
Nie!
<laughs>
Joszelka!
No, tak miało być. Siema.
A dostałem przynajmniej inne auto teraz. Serio?
No. Prawie cię zepchłam.
<coughs>
Ja nie mogę. Patrol Protection Officer!
No.
Auto normalnie ochrony. Security System, uh, wait, uh, Transformer, co ty, co ty robisz?
Aha.
Czemu ty mnie wyminąłeś?
<laughs>
A ty co? Aha.
Bo jestem pierwszy.
Nie, ty ma moc, ty ma mocne auto!
Jestem pierwszy, więc wymijam. <laughs>
Daj spokój!
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Przestań!
Co?
Daj mi wyjechać!
Co?
<laughs> Joszelka! No bez jaj, no i zepchnęła mnie, no.
O, dalej dostałem D jeden.
Fokus na mnie oczywiście musi być. Inaczej, o, dostałem dokładnie to samo auto, co masz teraz, Joszelka.
No i super. O, gdzie uciekasz?
Chyba, dokła- chyba dokładnie to samo.
Gdzie uciekasz? Chodź tu. <laughs> To ma być face to face, wy nawet face to face'ować się nie chcecie.
Ja mam czasu na ciebie, sorry. Mm, zrobiłem raz, wystarczy.
No i bardzo ładnie.
Gleba, typie!
No i w końcu face to face.
Dokładnie! Twarzą twarz, spotkaj się nie jeden raz.
Chodź, Ren, sface'ujemy tutaj Pawła.
A to jest Joszelka.
Na beczki go popchaj. Mam, mam plan. Aha. Tylko tyle?
A, okej.
No bo on ma opancerzone.
Tyle to,
No bo to były, to były jakieś fajerwerki słabe.
to nawet ja nie wybuchłem.
No bo teoretycznie ja bym pewnie wybuchł. O!
<laughs>
<laughs>
Benefaktor Vorschlaghammer!
No to dlaczego wybuchłem na początku?
Bo nie miałeś opancerzonego. A Paweł miał opancerzone.
To lubię.
Nie denerwuj.
Vorschlaghammer!
Mi, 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 mi.
Solidny wehikul.
Nie ma w tym krzty logiki. No pewnie, argument nie do podważenia. Ty, jedź tym autem po dzieci. Nie.
To Paweł musi jechać po dzieci, czekaj.
Cyk! No to już jadę!
A dobra, takim to możesz. Będziesz miał się czym pokazać.
No prawie, spa- prawie wziął i spadł. O!
Co ty robisz? Czemu w to wjechałeś?
Nie, to nie wybucha, to, to, to są jakieś takie... Ej, co jest gra?
To czemu Ren na początku wybuchł?
To były fake... No właśnie nie wiem.
To są zimne ognie.
Dla zasady pewnie.
Zimne ognie dla zasady, bo jestem najlepszy.
Dobra.
Najlepszych trzeba tępić.
Go!
Bo wszyscy nie mogą być najlepsi.
O, Joszel ma duży pojazd. Ja mam mały pojazd.
<laughs> Nawet się
Hmm?
O, Joszelka sama spadła!
zatrzymałem, żeby mogła mnie popchnąć.
Sama? Nie, z Renem.
A, okej.
<laughs>
<clears throat> Tylko dlatego, że chciałem.
Wzięli, wypadli.
Tak, tak, tak.
Chcieć to móc, a móc to chcieć i wiesz.
<laughs>
Co to było? Kto to był?
Ren.
Bo nie widziałem na motocyklu.
Ale poleciał!
Ren, to byłeś ty na motocyklu?
<laughs> Oczywiście. Jestem kaskaderem.
Ale poleciał.
O, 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 rajdóweczka!
Uhu.
Wapit Flash G T!
<clears throat> Kaskader de one
Overflow pipistrello.
Elegancko. Tylko jakaś taka ultra powolna jest ta rajdóweczka, coś ci powiem.
Ja mam pipistrello. Moje, modyfikowane.
Taki fajny samochód, bardzo mi się podoba wizualnie, ale to przydałby się tuning.
<laughs>
Opa! Przeleciałem nad Renem!
A ja też obok.
A ja...
Pod.
Pod Joszelką? Nie. Nad Joszelką.
Oho, oho. Dajesz dziduj, dziduj, dziduj.
Ale wolne to auto.
Moje też.
A moje jest... Ej, to czekaj, to kto jest pierwszy?
A niby po tuningu, nie?
Ren jest pierwszy?
Ren. Ren.
<clears throat>
On wybuchł na początku.
Ale Ren jest pierwszy.
Jak to możliwe? Jakim prawem się pytam się?
The champ is here.
Tyk, milimetry! Dokładnie w rzeczy samej. Oho.
Czekam na Pawła, czekam na Pawła.
Chyba szczekaj. Ej, czekacie chyba chciałem powiedzieć. Co wy tam robicie?
Driftem.
Chodź tu. No i pojechał. Trochę go przytrzymałam przez pięć sekund.
<laughs>
Możesz go dogonić.
Stop się pytam! Wow!
Dogoń go. Zrzuć i dogoń.
Już nagle.
Dobra, gonię, gonię, gonię!
Już nagle fokusują się na mnie.
Nie no, to jest elektryk jakiś.
<laughs>
To jest elektryk w ogóle.
A jest. Fu.
Ble.
Fu.
Będę jechał tym.
Ty, Ren oszukuje! Widziałem, jak zrespił auto. Wydało się.
Nieprawda.
Powiedział, nie będę jechał tym.
Tak było.
Powiedział to. Co się dziwisz?
Tak powiedział i tak też zrobił. Zrespił się ponownie.
Paweł kłamie.
Ej, fajne to auto. Co to za auto jest? Ren, co to za auto tutaj, co to mam?
<laughs>
Kojarzysz?
Miałeś napisane przed, jak się respiłeś.
No wiem, ale nie wiem już teraz.
To sobie zobacz na powtórce.
Sorry!
Serio, co to jest za grawitacja?
<laughs> Miałeś zlecenie, pojechałeś w bok, czy co?
Jadę po was.
Ren spadł, chciałem powiedzieć. Przypadkiem totalnym. Nikt mu nie pomógł w tym. Absolutnie. Zero przemocy. Ren, to ty? To Yoshel. No dawaj, chodź, tak harda jesteś? No jesteś. Ale ja robię tak.
Dopchnij go.
Ty, Ren tam mały jest obok ciebie, widziałaś?
Dobra, jedziemy, Ren.
<laughs> Weź,
<laughs>
Schowałem się pod Joszelką.
weź małego Rena.
To nie wystarczyło.
Jechał pode mną.
No.
O, Ren ma teraz dużego. A ja małego.
Zawsze miałem.
Ja mam małego, patrz.
No jedź tym! Ciś gaz! Ciś gaz! Ren też spadł. Ren, to za bardzo docisnąłeś do prawej, mogłeś lżej.
To jest miecz obosieczny. Ale teraz ja mam dużego, patrz. <laughs>
Ej, co tam za bydlak tam jest? Jaki bydlak wielki?
O, no mówiłem, że mam dużego, no.
No masz bydlaka.
Mam bydlaka.
Takiego dużego.
Pa, jak jadę. Co, próbujesz mnie wyprzedzać?
Nic nie próbuję.
Czekaj, co to za fura?
No właśnie.
Wszystko ci się wydaje.
Wabi, imp, coś tam rator.
Imperator.
A to takie areny wojny się porobiły. No co, hard? Dobra. Za harda.
<laughs>
Dzięki!
Nie ma za co. Polecam się.
Nie ma problemu. Hej, Paweł. Jeszcze uda mi się?
Wypadł!
Dobra, tam, ciumkaj loczka.
Na lawetę? Na lawetę?
Ciumkaj loczka.
No. Laweciarz Paweł, ej, on ma ten, yy... Ty, on ma tego.
O Jezus, wystraszyłam się tej zmiany.
Typie, nie? O, blisko było.
Bugi rumpa?
No bugirumpę miał.
Juuu, latać.
Miał bugirumpę totalną.
Miał. I to taką przewalną.
Ale nie fart.
A ja myślałem, że będę miał, wiesz, lawetą go przejadę i tyle, nie? A on normalnie mnie wziął, podbił, wybił mnie.
Chyba z rawetą.
Wybił cię?
<laughs>
No tak wyszło, no. Ciś tam lawetą! Co za laweciarz powolny. Wrzuć dwójkę!
Laweciarz Paweł?
Mam cały czas jedynkę napisaną. Serio, kamper? Poczekajcie na mnie! Wait for me!
Patrz, jakie mam ładne auto.
Mam ten, obiad wam zrobię tutaj.
Mm. O, Ren jest szybki.
No, dzięki.
Mogę wam obiad odpalić, możecie się u mnie wysrać, jak chcecie coś.
I jakie ładne auto mam. O kurde.
Mam kampera.
Jakie ładne.
Nikt nie chce, na pewno?
Podoba mi się.
<laughs>
Jesteście siur? No dobra. Jademy. Z jednego PlayStation cztery na drugie PlayStation cztery.
I jakie to też ładne.
Ty, patrz, kto takiego grubasa dostał?
Ren.
No chodź!
Ja się nie bawię tak.
Wow, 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 wow!
<laughs> Chyba cię pocisnął.
Wow, wow, wow!
Chyba, chyba go zabolało.
Chyba bardzo.
Są szanse, że go zabolało.
O.
No to fajnie.
O, jaki ładny.
Siema. Mój też był ładny.
Mam Elecika.
Masz co?
Elecika mam.
Aha. Eledzika? <laughs> Czy eledzika?
Elecik. Ty, wziął, no przeleciał tu.
Tak trzeba szybować.
Siema.
Nie.
Motocyklisto, siema.
Ogólnie, nie wiem, czy pamiętacie, ale Elegy to był pierwszy samochód, jaki trzeba było chyba wtedy na początku gry kupić. Za pięćdziesiąt tysięcy, nie? Teraz daję go za darmo.
Mhm. Okej.
Ale przeróbka do Nissana Skyline'a kosztuje cztery miliony, więc się opłaca.
Co byś chciał?
Ty, no patrz, uciekła mi, no. <laughs> Wow!
Co wy tam, czemu się wysadziliście?
Nie no, niemożliwe to było.
<laughs> Sięgnąłem.
Ren skoczył, wskoczył na mnie, wybił się na mnie, wleciał na minę i pierdyknął.
Aha, ta mina. Okej. Okej.
Nie, wleciałem na drugą minę i pierdyknąłem wtedy.
A.
<laughs> Czyli dwie musiały cię wysadzić. Rozumiem.
A, do dwóch razy sztuka. Rozumiem.
Pa!
Może tak być.
Pa!
O, a co to za maszyna?
Fajna na pewno.
Ale powolna. Jakbyśmy jechali w terenie, to byłoby lepiej.
Liberator! Liberator!
A, tu też masz powolną i grubą ociężałą. Ale przejedziesz wszystko i wszystkich.
Też. Tak.
Chyba tak.
Przeżyżamy.
Najważniejsze, żebym przeskoczyła, bo jak nie przeskoczę, to nie ma sensu jej brać. Tej maszyny.
Dobra, dziś, Yoshella, chodź!
Totalnie. Jadę!
<laughs> Przejechałem po prostu. Nie mogę. Ej, a Ren w ogóle miał niestandardowy, widziałaś?
Co miał? Czekaj.
No samochód to był jego samochód niestandardowy.
Tak?
A,
Hmm.
Oszukista normalnie.
to było w oczach gry.
Dobra, Coil Prowler.
Western Nightlight. Dobra.
Włączam światła prędkości.
Ja też. Ja się kucam, żeby być szybsza.
Co się robisz?
Kucam.
A, faktycznie widzę. Bardzo tak. Dobra, co tam Ren ma? Co to jest? Takie małe elektryczne, czy mi się wydaje?
Takie, nie, wydaje ci się jak zawsze.
Burrito!
Iluzja, iluzja,
De klasy burrito gangu.
Illusion. Dobra, go, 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 stary, ciś.
iluzja, iluzja.
Już bliżej jak dalej, ci powiem.
Nie wiedziałam, że gangi mają swoje burrito.
Czemu tu, tu na środku, na środku był dym zawsze?
Tak.
Dopiero teraz się włączył.
Był, był.
A, okej, dobra. To nie wiedział.
Po prostu nie zauważyłeś go, bo...
To, że, to Jarzek nie wiedział.
Nie, nie zauważyłeś go, bo cały czas żyjesz w smogu.
No tak by wyglądało to mniej więcej. Dobra, ściśnij go tam. Gdzieś tam.
Nie zdążyłam.
O, o, o.
Sami siebie ciśnijcie nawzajem.
Pięknie. Dobra, kurumka.
<laughs>
Fatom.
Dawaj, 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 jedziesz. O, Ren się tam przewraca. No on wypadnie sam z się?
Nawet nie wiem, na czym
Sam co robi?
Prawie.
się wywaliłem, nie?
Co robi, przepraszam?
Sam z siebie, w skrócie, no nie będę tam,
Prosta droga mnie wybiła, rozumiem, rozumiem.
No, aha.
co tam. No chodź, hardkorze jeden. O kurczę.
Prosta droga mnie wybiła.
Autem.
Wow, wow, wow. Ty pa, pa, dobijasz.
A zjadę sobie.
Zjadę sobie. Widzę, widzę metę w tym tęczu. Czy to jest meta? Tak.
Nie.
I to jest auto, które dostałem na samym starcie i tym autem zwyciężę. Będę zwycięzcą.
Czy ja wiem? Czy ja wiem?
Yoshella, daj spokój, nie.
Czy ja wiem?
Daj spokój. Yoshella, nie. Yoshella, nie. Jest. Pięknie.
Byłabym pierwsza, gdybym cię trochę popchnęła.
Okej. Dobra. Okej.
No Irene, dałeś się wy...
Eee, dobrze. I Ren.
Eee.
<laughs> zrobić.
<laughs> Ren i ta złość.
I tym symbolicznym akcentem dziękujemy
Okej.
Kończymy ten odcinek.
za oglądanie. Na razie, cześć!
Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, papa.
Pa, pa, do następnego.